Proszę Państwa, ostatnio Irena, jak wiecie, pisze wierszyki dla dzieci. Ale nie wszystkie są dla dzieci, to znaczy takie niby dla dzieci, a nie dla dzieci. I właśnie pojechała teraz do Gdańska i przywiozła po 7 dniach 7 wierszyków, ale powie tylko jeden. Dobrze? Proszę bardzo.
Jednego, nie?
Ta techniczna obsługa kosztuje.
Czy kamera mnie łapie? Dobrze. Oj, co się dzieje, co się dzieje? Weszła koza na płot i pieje. I pieje tak już od rana. Matko moja kochana, całe podwórko się z kozy śmieje. Oj, co się dzieje? Co się dzieje? Gęgają gęsi, kwaczą kaczki i strasznie piszczą małe pisklaczki. A stary Indor wziął się pod boki, lewym okiem mrugnął do sroki. Jak długo ma się tak dziać? No kiedy przestanie piać? Oj, co się dzieje, co się dzieje? Czekają wszyscy, aż zejdzie z płotu. Oj, z zejściem będzie trochę kłopotu. Więc sroki poszły pogadać z sową. Niech mądra sowa poruszy głową, jak z tego płotu zejść. Oj, co się dzieje, co się dzieje? W kurniku dzisiaj popłoch nie lada, bo zamilkł kogut i już nie gada. Kury zmartwione i osowiałe zapadły w lekki sen. Oj, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje? Już księżyc wzeszedł, a koza pieje. Czekają wszyscy, aż skończy pianie, bo ile można tak stać na płocie i przeraźliwie piać? Ojej, co się dzieje, no co się dzieje, no? Wezwali kozła, co mieszkał obok. Popatrzył bystro, pokopał nogą, do kozy beknął. Złaź prędko z płotu, twe miejsce jest u mego boku. Oj, co się dzieje, co się dzieje? Oj, co się dzieje? No nic się nie dzieje, no nic się nie dzieje. No zeszła koza z płotu, już nie pieje. Kogut odzyskał miejsce na płocie. Cisza nastała. Po robocie. Oj, co się dzieje? No co się dzieje? No nic się nie dzieje. Właściwie to się dzieje. Dużo się dzieje. No, kogut pieje, gęgają gęsi, kwaczą kaczki, wesoło piszczą małe pisklaczki. A stary Indor ładu pilnuje. A koza, koza, a koza z kozłem wzięła ślub.
Proszę Państwa, no widzicie, jak ona zasuwa, ale nową książkę i nową płytę już niedługo wyda. Jest w robocie. Właściwie prawie wszystko gotowe. Także brawo dla Ireny, bo fajne te wierszyki są. Proszę Państwa, a propos kozy, to mam takiego kolegę, <laughs> Andrzeja Koziczyńskiego, nazywamy go Koza. Ale to nie o tobie było, nie o tobie. I przejechaliśmy kiedyś całą Europę i nawet Afrykę Północną autostopem i to kilka razy. To wielka, wielka historia naszej przyjaźni. Natomiast dzisiaj Wanda, żona Andrzeja, chciała powiedzieć wierszyk. Proszę bardzo, Wandziu. Wanda, co nie chciała Niemca. Weszła na kozę.
Ale chyba tak, bo ja muszę czytać.
A no to czytać, dobrze, to tutaj.
Koza Koziczyńska.
Tak. Tutaj jest ten, może, albo nie, albo w rękę.
Wierszyk, no ja będę chyba tak.
Tak.
I jeszcze muszę zdjąć okulary i oczywiście muszę Państwu też powiedzieć, że oczywiście żadnych talentów nie mam, artystą nie jestem. Przedmówcy tutaj dużo powiedzieli, więc artystów już oglądaliście, słuchaliście, a teraz ja z serca dla Irenki. Za firanką, za zazdroską romansujesz z własną troską. Jak tu ma się świat dowiedzieć, że ty jesteś w takiej biedzie? Nie wyglądasz i nie czujesz i z tą troską romansujesz. Przecież jesteś sprawna, gładka, a ten wiek, no to jakaś wpadka. Nie pojmujesz, nie przyjmujesz i z tą troską romansujesz. Jak dowiedzieć ma się świat, że ty masz już tyle lat? Zgubić dowód, zmienić męża, chwytów różnych masz oręża, wnuki w szafie pozamykać, żadnych leków już nie łykać i nie tylko w każdą środę iść do kina w niepogodę. Za firanką, za zazdroską romansujesz z własną troską. No bo kiedy to się stało i dlaczego tak zleciało? Jak pogodzić się z tym faktem, życie przyjąć ósmym aktem? Za firanką, za zazdroską romansujesz z własną troską. A ta troska jest malutka, no i nie bądź nam smutniutka. Jesteś ładna, miła, zdrowa, Bóg niech taką cię zachowa. A kolejny życia akt niechaj będzie jak antrakt.
Przecież Andrzej cię obroni od kłopotów, trudu, znoju, zwykłych chorób, krów udoju, zarabiania, odkładania, bólu głowy, niewyspania. Nie romansuj już z tą troską, za firanką, za zazdroską, bo jest wiek nie tylko twój. Koleżanek masz w nich rój. Nie wiem, czy to jest pociecha, wszystkie młodsze też to czeka. Masz tu od nas, o, tu jest od nas, masz tu od nas gwizdek mały, noś go z sobą przez czas cały. Gwiżdżąc, smutki nim odpędzaj, na gwizdaniu nie oszczędzaj. Wanda i Andrzej Kozy, Kozy.
Wandziu, gratuluję literackości tego tekstu, naprawdę fantastyczny i dużo mówiący.